Dzień dobry, moi mili twardziele i ludzie z tytanu. <coughs> O, płucka popracowały dzisiaj. Słuchajcie, pierwszy trening biegowy po 30 dniach półmaratonów. Słuchajcie, chciałem się na gorąco z wami podzielić od razu z moimi spostrzeżeniami. No dzisiaj był zaplanowany szybki trening, czyli bieganie w tempie. No i powiem wam, 5:0, 11 km to jeszcze niedawno było dla mnie w sferze marzeń. Ale jak już biegałem 5:0, to moje tętno, słuchajcie, 170 świrowało w górę. Natomiast słuchajcie, dzięki klepaniu tych 30 km dziennie, 21 km przez 30 dni dziennie, słuchajcie, pułap tlenowy się zwiększył. Wyklepałem tak zwaną bazę i słuchajcie, widać to od razu w wyniku, bo ja teraz biegnąc 5:0 non-stop przez te 10 km, bo pierwszy kilometr był taki rozgrzewkowy, słuchajcie, biegłem w tętnie około 150 uderzeń na minutę. Gdzie jest to takim jeszcze do niedawna moim docelowym tętnem, gdzie mogłem biec, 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 biec przy 150 bardzo długo i daleko. Także słuchajcie, dziękuję Bogu w ogóle za nasze cudowne ciało, które się potrafi tak uczyć i tak przyzwyczajać do, słuchajcie, do obciążeń. To jest to dla mnie fenomen, że ja, plastelinowy człowiek z tytanu, coś tam mogę zmieniać i mam przy tym wielką radość, bo słuchajcie, to sprawia radość, że nagle mogę szybciej, <laughs> mogę coś, co wydawało się nieosiągalne. Słuchajcie, dlatego wy też możecie coś osiągnąć, przy tym mieć dużo radości, zobaczyć, jak wasze ciała się uczą czegoś, co wydawało się takim wysiłkiem nieosiągalnym, wręcz makabrycznym dla waszego organizmu, a później się okazuje wielka radość i wielka moc. Słuchajcie, super, naprawdę cieszę się i chciałem się z wami tą radością podzielić. Dzielcie się swoimi radościami, swoimi sukcesami. Słuchajcie i pamiętajcie, bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście.